Flash integracyjny w sto dwadzieścia sekund dookoła integracji.
Dookoła nas każdego dnia pojawiają się cudzoziemcy. Czasem nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dlatego tak niezwykle istotna jest integracja. Właśnie w tym celu powstaje wiele projektów, między innymi Tygiel Kulturalny, zorganizowany przez Komisję do Spraw Wymian Międzynarodowych Samorządu Studentów U M C S.
Ważne jest, abyśmy wszyscy żyli w zgodzie, a nie dzielili się na jakieś grupki. Chcieliśmy zrobić coś, aby połączyć nasze kultury, pokazać dla naszych studentów kultury innych narodów, ponieważ studiują razem z Ukraińcami czy Białorusinami, a nic o nich nie wiedzą. Chcemy przybliżyć przez to im chociaż w jakiejś małej części to, kim oni są, ich język, kulturę.
Mówił Bartek Chorodecki, główny organizator akcji. Podczas wydarzenia można było wysłuchać pięknej poezji oraz piosenek z Ukrainy i Białorusi. Zagraniczni studenci z dumą prezentowali swoje kraje i kulturę, starając się wypaść jak najlepiej.
Polacy mogą poznawać kulturę innych różnych państw i moim zdaniem to jest bardzo ciekawe. Trzeba takie zebrania organizować jeszcze częściej, żeby wszyscy mogli dotknąć innej kultury. Wszyscy żyjemy w jednym świecie, więc musimy po prostu przyjaźnić się.
Mówiła Irena, studentka z Białorusi. Pierwsza edycja Tygla Kulturalnego odbyła się w maju tego roku. Mamy nadzieję, że wydarzenie będzie kontynuowane w przyszłości. Katarzyna Leszczyńska, do usłyszenia.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.